Czy ktoś optymalizuje Twoją stronę i treści na Twojej stronie? Podpisujesz umowę na SEO i pierwszy, najważniejszy czynnik to są działania na Twojej stronie. Osoba, która robi to SEO, ma wejść na Twoją stronę, przeanalizować ją, zrobić audyt i w pierwszym miesiącu pozmieniać elementy na Twojej stronie. Nie może być tak, że otrzymasz audyt, a w drugim miesiącu zrobimy zmiany. Czasami jest tak, że masz małą stronę, niedużą stronę i nie ma sensu robić audytu, bo wszystkie zmiany możesz wykonać już na stronie. Jeżeli masz jakąś firmę, która ma 20 podstron, no to nie ma sensu robić takiego audytu i potem zmieniać. Od razu dokonujemy zmian, czyli wchodzi osoba odpowiedzialna za SEO, dokonuje zmian, rozbudowuje treści, zmienia treści, poprawia nagłówki, no bo szybciej jest zrobić to, niż zapisywać to. Audyty są dobre dla dużych stron, dużych sklepów, gdzie mamy obszerną stronę i nie jesteśmy w stanie wykonać tych zmian, ale audyt możemy zrobić, tak? Nie jesteśmy w stanie wykonać zmian na tysiącach kategorii, powiedzmy, masz w sklepie, ale jesteśmy w stanie ci opisać, jakie miałeś błędy na przykład na 30, 40, 50 kategoriach i jak te błędy musisz poprawić i czego unikać. Wtedy ty wchodzisz i sobie te kategorie zmieniasz. Na prostych sklepach robi się to od ręki. Jeżeli ktoś chce ci zrobić audyt, a potem poprawiać, uciekaj. Dwa razy na tą samą usługę chce cię naciąć.